Cześć, siemaneczko na kolejnym odcinku z gry Farming Simulator. Na dzisiejszym odcineczku skultywujemy pole i najpierw weźmiemy, przyspieszymy czas, tak szybciuteńko, i po przyspieszeniu czasu weźmiemy, właśnie sprzedamy szybko nasz piękny owies. To nie jest cenami, to jest cenami. Gdzie jest owies, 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 owies? Dobra, gdzie to gówno jest? Albo jestem taki ślepy, albo nie wiem. Dobra, styczeń. To bierzemy do stycznia. Dobra, szybciuteńko, szybko. Dobra. Przyspieszy się, powiem widzowie, to. Jak teraz będę spał, to ja to przyspieszę albo zrobię cięcie. No to robimy cięcie, widzowie. Dobra, widzowie. <clears throat> Już wzięło. Jest scena, nawet już trzeba spadać, bo trochę przespaliśmy ją, ale przynajmniej jest mega wysoka. No to bierzemy nasz ciągnik. Nie wiem, jak się wypożycza te, to nie będę pociągiem, tylko będę tak, no bo to się wypożycza jakoś, wiecie. No, dobra, bo pociąg to jest ten i tu jest, jednak nie jest najdrożej pociągiem, tylko tutaj. No to dobrze dla mnie. Bo właśnie weźmy tutaj, kliknijmy na to po prostu. Oznacz miejsce. No jedziemy. Jest najdrożej, to jedziemy. A co tam? I jeszcze jedną przyczepę będziemy musieli zawieźć, oby było sporo hajsu. No bo każdy wie, jak sporo hajsu to jak jest. Zajebiście w skrócie jest wtedy. No. Gówno widać, widzę jak zawsze za tą przyczepą, bo jest zbyt wysoka. Ale jebać. No. Czy tu trzeba będzie cofać? Nie, chyba jednak nie, nie, nie. Pomódlmy się, może nie trzeba będzie cofać, ale nie, tutaj nic nie trzeba będzie cofać, tak, nie trzeba. Zajebiście, dobra. Bierzemy, najeżdżamy i je przedamy za sekundkę. Kolejną przyczepę. Sporo będzie chyba. No, dobra, jak za to tyle. Nie no, no to będzie 70 tysięcy za to. No wiem, że za bardzo jeszcze nie znam tego i sobie oznaczam, gdzie co jechać, ale no, nauczę się tej mapy. Chwilę, moment. Pewnie tutaj nie powinno się takie wykręcać i jechać tędy, ale że ja tutaj sam biorę, gram i nie ma żadnej kolejnej na przykład ciężarówki albo czegoś za mną, no to co nas to obchodzi. Dobra, nie obchodzi mnie to. A chcecie, widzowie, tą serię, gdzie będzie parę gospodarstw? Tak z ciekawości, chcecie, widzowie?
Bo można byłoby taką serię zrobić po tej, bo ta seria i tak się skończy potem za jakiś czas. O, wiesnik się sypie i to będzie zajebiste według mnie taką zrobić seryjkę, gdzie parę gospodarstw będziemy musieli się zgrać, jak chodzi o przyspieszanie czasu, że tamten ma przyspieszony czas, to ja muszę przez mieć coś posianego wtedy. No. Ale to się łatwo zgra, chyba gospodarstwa rolne nasze. No. Ogarnij się na stówę. No na stówę się ogarnie. Po prostu. Ogarnie się. Bez problemu, widzowie. Ja już w to wierzę, że się to da tak ładnie zrobić. No, dobra. Skręcamy bez kierunków. Co mi jakiś kierunek? Czemu ten ciągnik tak zaszarpnęło nim? Nie, chwila. Ja się wydostanę. Dobra, no i jest. Czepak czołg skręca, ale co mnie to obchodzi? Te rowery, składaki. <laughs> Dokładnie składak jeden był. Takie śmiechem, żartem ten, chyba Wigry 3 chyba. <laughs> Dobra. I hamujemy. Ile będzie? Uwaga, uwaga, ale chyba będzie wystarczająca ilość, takie ze 100 koła będziemy mieli. Mam nadzieję. Módlmy się, będzie, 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 będzie. No i nie, dupa. Ale jestem głupi. Widzowie, straciliśmy kontrakt za 20 koła. To... Dobra, już trudno, nie będę robił zapisu, trudno. To ma być takie, że wiecie, że w topa te takie, trudno, trudno. A nie będę cofał po prostu, żeby mieć więcej pieniędzy. Tak to byśmy mieli ze 100 parę. No ale zdarza się coś takiego zrobić, zdarza się, zdarza. No, mega się zdarza. Ale już chuj w to. Mega chuj w to. Ile ludzi przynajmniej. Aut jak zawsze mało jeździ, ale ludzi zawsze chodzi od groma. Dobra, no to zostawimy przyczepę. Bierzemy ten kultywator nasz, kultywator, no. Dobra, bierzemy kultywator. Powinienem myjkę ciśnieniową sobie kupić, ale jak wiecie, jeszcze nie kupiłem. Tak to mamy brudne maszyny, ale co nas z jakimiś brudnymi maszynami? To weźmiemy, skultywatorujemy pole. Jestem za tym, żeby spłacić trochę długu. To będziemy więcej z naszej fotowoltaiki zarabiać. Finanse. Spłać, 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 spłać. No, 6000 zostawimy. Tego na pewno nie biorę, bo mi się nie chce teraz. No dobra, można to wziąć, położyć przedmioty.
I bierzemy, jedziemy. Dobra. Jeb wsteczny w kejsiku. Czemu się nie podpiął, no? Dobra. <clears throat> Podpięte pięknie, no i zajebiście, jedziemy. Teraz będą walki życiowe o to, żeby dojechać tam bez żadnych problemów. Oznacz miejsce, ile te pola w ogóle mają. Zajebiste. Czyli ja bym połączył te wszystkie pola ze sobą ogólnie i dobrze będzie. Ale to mega dobrze będzie, jak się połączy te wszystkie pola. Dojedziemy tam do polnej drogi, skręcimy i dojedziemy. Tutaj mogłem pracownika niby zatrudnić, ale jebać to. Chyba że no mógłbym niby pracownika, ale ja wolałbym sobie skultywować. A tutaj będzie po prostu pracownik zapierdalał sobie w polu. <clears throat> Jak będę miał jeszcze tutaj drugi na gospodarstwie ciągnik, jeszcze jakiś mój kolega będzie mógł dołączyć do nas na gospodarkę, no to wtedy weźmiemy, widzowie, ogólnie. <clears throat> Wtedy ogarniemy tak, że będzie jak najmniej pracowników po prostu będziemy teraz wtedy brali. Po kupieniu <clears throat> sorry widzowie, chrypka letka. No, po kupieniu drugiego ciągnika się weźmie właśnie tego znajomego i mniej pracowników będzie trzeba. I będzie zajebiście. No, bo na przykład znajomy będzie robił kontrakty tutaj. Kontrakt na przykład jeden, a ja u siebie tutaj w tym i no. Choć kontrakty mógłby już na przykład by dołączyć i robić i z wypożyczonych maszyn, ale też na gospodarstwie by się przydał jeszcze jeden ciągnik, żeby orać też móc na przykład, żeby nie było zielska, żeby na przykład tylko pryskać na przykład no, nawozem. Dobra, zatrudniony na dobrym polu. Zanim się jeszcze tepniemy do kolejnej maszyny, no to weźmiemy to, pożycz przedmiot. Dobra, pożyczone wszystko pięknie. Bierzemy tak, wsteczny. No i podpinamy. Robimy też timelapsik, widzowie, no to widzimy się po timelapsiku.